Znalazłeś się w reprezentacji Polski, motorsportowej reprezentacji Polski i co, czy będziesz jechał, gdzie będziesz jechał i z kim będziesz jechał?
E, więc tak, więc będę jechał crosskartem, więc jestem super zadowolony, że F I A w ogóle bierze pod uwagę naszą dyscyplinę i pokazuje, że jednak ona bardzo dużo wnosi dla kierowców. Dużo kierowców ćwiczy to z crosskartami, nie wiem, Thierry Neuville, Dani Sordo nawet z W R C, a ja będę miał przyjemność jechać z mistrzami z siedemnastu krajów, akurat ogłosili listę zgłoszeń, między innymi gwiazdy z rallycrossu, z supercarów, Renisz Nitisz, e, jak czy Kobe Pawels, ten mistrz z tego roku w kategorii tysiąc sześćset, e, Ivan Pina, mistrz trzykrotny z rzędu Hiszpanii, no naprawdę każdego z tych kierowców znam, ponieważ obserwuję ten sport od dawna i nawet jak nie myślałem, że będę jeździł crosskartami, to ja już ich widziałem ścigających się, więc wiem, że to będzie ogromne wyzwanie, no ale po to jesteśmy tutaj i po to się ścigamy, żeby te największe wyzwania właśnie podejmować, więc myślę, że będzie super.